Dla tych, którzy nie mają interesu w czytaniu Ewangelii takiego, żeby pozostać chrześcijaninem. Jezus czytany bez tego, żeby koniecznie coś musiało z tego wyjść, bo przecież On tyle dla mnie zrobił i tak dalej, jawi się jako postać, która nie może być autorytetem. Jezus żąda ofiar, żąda wyrzeczenia, żąda zaparcia się siebie. Proszę Państwa, czy w życiu, nawet jeżeli chodzi o czynienie dobra, czy w życiu to tak działa, że jeżeli ktoś zapiera się siebie, nie ma nic własnego, poświęca się tylko innym, to on lepiej czyni dobro innym? Czy nie jest tak, jak zresztą Edward wspomniał, najpierw trzeba zadbać o siebie, najpierw trzeba zadbać o to, żeby się znaleźć w środowisku, które mnie sprzyja, najpierw trzeba miłość otrzymać. I Państwo to doskonale wiecie, bo Państwo żyjecie w ten sposób, w małżeństwach, we wspólnotach i tak dalej. Najpierw trzeba zadbać o siebie, o swój dobrostan, o swoją godność, o swoje towarzystwo, o swoje szczęście, o swój majątek, o swoją miłość, o swoje małżeństwo. Najpierw o to trzeba zadbać, żeby potem móc promieniować i dawać i dzielić się z tym z innymi. Czy nie? Czy znacie Państwo ze swojego otoczenia, ze swojego życia, ze swojego własnego życia takie przykłady: pozbywam się wszystkiego i idę służyć ludziom? A dokładnie tego żąda od nas Jezus. Mnie się wydaje, że zamiast nosić brzemiona nauki chrześcijańskiej, poczucia winy, bycia za coś w sposób wymuszony wdzięcznym, jestem przekonany, że tę miłość i tę moralność i tę życzliwość i te wszystkie cudowne rzeczy, które spotykamy we wspólnotach chrześcijańskich, jestem przekonany i wiem z własnego doświadczenia, można mieć bez tych wszystkich kosztów. Poddaję Państwu pod rozwagę, że przyjrzenie się Jezusowi musi prowadzić do takiego wniosku, że On nie jest źródłem tego wszystkiego dobra w nas, że On nie jest konieczny, nie jest potrzebny, żeby to wszystko dobro w nas miało okazję zaowocować, a jedynie znalezienie takiego środowiska, znalezienie takich ludzi, którzy razem z nami będą współpracować. Chciał.